Na wstępie prosiłbym Was o zostawienie lajka oraz o zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki.
Naszej serii Minecraft Survival, ale to trailer. I się zastanawiacie, ale co to jest za domek? Co to ja tu robię? Co, czemu? Co? Co tu się dzieje? Już wam tłumaczę. Przed jakby planem budowania tego domku chciałem zrobić sobie tak wstępny zarys, tak wstęp, tutaj takie wejście. No i rozpoczyna się ono tak, wchodzimy sobie, mamy drzwiczki i co tutaj się dzieje, bo tu też jest troszeczkę zrobione. Tu mamy łóżeczko, po tej stronie będzie tak samo lustro tutaj, czyli tu będzie jeszcze u góry i będzie tak, a tutaj co tu się dzieje? Tu jest jakieś normalnie skakanie. Schodzimy sobie na dół, tu będzie zrobiona bardzo ładna zrobiona ściana, tutaj też zmienimy tą ścianę. Schodzimy na dół. W tym miejscu jest enchanting table. Się zastanawiacie, ale co to jest za dziura? Tutaj mam andezyt. Zostawiłem sobie tą taką dziurę na andezyt, ponieważ cały dach będzie pokryty andezytem. I jakby mi nie starczyło, bo na pewno 56 mi nie starczy, to zejdę sobie pokopię i będę miał, prawda? I tutaj, bo tutaj jest kolejna wnęka i co tutaj będzie? Tutaj będzie magazyn, którym się też dzisiaj zajmiemy, ponieważ dzisiaj kończymy calutki domek robić. No i może tutaj połączymy sobie, prawda, ścieżkę z tymi schodami tam do tego, tam na to miejsce tutaj mieliśmy tutaj swój domek, tak jakby ja miałem, ale zakopałem to, to będzie portal, a tam będzie nasz, prawda, domek. No więc co? Przygotowałem sobie troszeczkę tutaj drewienka, brzozowego też drewienka sobie przygotowałem i andezytu, ale ten andezyt troszeczkę chyba za mało sobie tego andezytu wziąłem. I tak, co na wstępie zrobimy sobie? Może zajęlibyśmy się, wzięlibyśmy sobie dirta troszeczkę i, prawda, ogarnęli sobie tutaj te oto, nie wiem, otwory na dach, coś w tym stylu. I zastanawiam się, czy albo w sumie moglibyśmy to zostawić. Teraz tak, możemy sobie ogarnąć, zrobić sobie w ten sposób, dobra, troszeczkę tych brzozowych półpłytek i teraz, prawda, tutaj ogarniamy, bo tutaj jak to jest? Aha, że tak, to miałem prawie półtorej staka chyba. Oj, nie, tutaj pochodni nie chcemy, tutaj nie będzie pochodni. I prawda, możemy sobie to załatać półpłytkami. A dlaczego to robię półpłytkami? Ponieważ jakbym zrobił to całym blokiem, to tutaj by mnie blokowało i nie mógłbym sobie na spokojnie tak zejść. Czyli do tego jest tutaj. Teraz możemy sobie w sumie połączyć to, bo czy to się da? Nie, to zbudujmy sobie dirtem. Zniszczmy sobie to, prawda, łopatą i teraz tak, i teraz tak. Możemy, czekajcie, możemy, tu jest środek i nie wiem, jak ten dach tu będzie, ale na razie to tak zostawmy, a tutaj zrobimy po prostu odwzorowanie tego. I tu się właśnie zastanawiam, czy tu robić tak dużo tych okien, w ten oto sposób się to prezentuje, czy z boku jest to git? No takie tu na pewno nie zostawię tak pustej przestrzeni, w ten oto sposób, że taki ten dom będzie taki przeszklony. Myślę, że tak to zostawię, tak to zrobię. Dobra, to musimy chyba się przesłać, bo się robi ciemno. Znaczy w sumie tu już nic, bo tutaj tylko szyby, ogarnąć ten, prawda, dach. Czyli musielibyśmy sobie skopać andezyt. No to widzimy się, jak już troszkę go pokopam. 3 staki zebrałem. Teraz możemy sobie, prawda, zrobić z tego schody.
I zrobię ze wszystkiego, nawet jakbym miał o wiele więcej, 8, to jeszcze zrobimy sobie bęk. Teraz możemy się udać do góry. Aha, to ja bym w sumie zrobił w ten oto sposób, że to jest raz, dwa, trzy, czyli po 3 na stronę. Czy tu tak samo jest? Tak, raz, dwa, trzy. A, to licząc od tego miejsca, w którym zacząłem. Dobra, tak samo, czyli w ten oto sposób. Bęk, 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 bęk. Dwa, tu możemy sobie zrobić dirta. A ja tych pół bloków nie zrobiłem, ale tam na spokojnie jeszcze mamy andezyt, więc go sobie tam weźmiemy. Tylko że zaś już zrobiłem źle. Nie, no zrobimy w ten sposób i zrobimy pierwszy i drugi idzie, tak, czyli... A, bo tutaj nie jest połączone. Pierwszy i drugi. Bo tutaj będzie tak szło, żeby nie zaokrąglać tak za bardzo tego. Ale tu wyjdziemy sobie o jeszcze jedno, żeby też nie było tu takie kanciate. Z drugiej strony zróbmy to samo, czyli zejdźmy sobie w ten sposób. Jeszcze parę tylko, parę tego andezytu, żebyśmy mogli sobie zrobić te półbloki tam. Dobra, mamy 12, myślę, że starczy. 24 powinno na spokojnie starczyć, a więc zróbmy sobie, aha, przejdźmy sobie może w ten sposób. Bang, bang, bang. Dobra. Teraz tutaj bang, bang. Dobra, i przeciągnijmy sobie to w tą stronkę. Połączmy, bang. Tylko zastanawiam się, jak ja mam to tu zrobić, jak ja to mam połączyć. Albo po prostu to usunę i to będzie wchodziło tu, a to zrobimy tak. I myślę, że chyba tak to zrobię, bo tak się chyba nie da. Po prostu będzie to tu połączyć w ten oto sposób. Bęk i bęk. I z drugiej strony to samo, czyli jednak to musimy zniszczyć, jednak to nie zadziała nasz ten sposób. Tak samo źle to zrobiłem już. A, dobra, wiem już, jak to zrobić. Tu musimy jeszcze zrobić w ten sposób. Tak to musi być jednak. Jednak dobrze miałem. O, w ten sposób i tu. I tutaj już do góry. Tak jak jest tutaj, tak? To jest jedno wyżej. To jest raz, dwa, trzy, a tu jest, aha. Jedzmy sobie, bo zaraz normalnie tu z głodu. Aha, i to jest to, o czym mówiłem. No tak, to zrobimy w ten sposób po prostu, że bęk i tu to samo, czyli w ten sposób bęk, bęk. Czy ja naprawdę nie mogę pójść spać? Nie mogę. No to niestety musimy przeżyć jakoś w tej atmosferze niemiłej. Dobra, i teraz tak. Przejdźmy sobie tutaj, bo tu będzie jeszcze jedno, jedno i wtedy te, myślę. Ale w sumie najgorsze to jest dach zawsze. Najgorsze to jest dach, bo jak się ma już dach zrobiony, to już potem jakoś łatwo idzie, bo tam w domku można coś zbudować, jakiś, prawda, jakiś stół, coś. A więc jeszcze tutaj, ale tak coś czuję, że tutaj... I zabrakło dokładnie dwóch. No to musimy pójść. Teraz chyba jest noc bodajże, jak dobrze Widzę, tak, możemy się przespać. Szybciutko sobie zbierzmy ten andezyt, który mamy w miejscu. Weźmy sobie go troszeczkę. Pęk, zróbmy sobie andezyt. Zróbmy sobie, prawda, troszeczkę pół bloków. No i teraz to jest przepiękna. Tutaj jak wstajemy, widzimy piękne słoneczko. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale czemu ja tu ustawiam te pochodnie, to nie wiem. A w sumie to pochodnie mogę tu zostawić. Nawet ładnie to wygląda. Przyznaję się, nie potrafię budować dachów w Minecraft. To jest najtrudniejsza dla mnie rzecz, jaka kiedykolwiek mogła powstać w Minecraft. Te dachy są tak trudne dla mnie do zbudowania, ale myślę, że tutaj naprawdę jest git. Tylko jeszcze jedną rzeczą, którą tu zrobimy. I jak wygląda ten dach? No powiem, fajny jest. Naprawdę jest fajny. Aha, tutaj jest jeszcze taka jedna rzecz, którą trzeba było naprawić. Czyli żeby to, prawda, sobie wychodziło o jedno za, o idealnie. Dobrze, że zrobiliśmy sobie więcej pół bloków andezytu, bo ciężko by było. Czy tutaj jest jedno za tak, ale to musimy uzupełnić, a czy tu jest jedno za... Dobra, w ten sposób, bęk, bęk, bęk. Robimy sobie w ten sposób, robimy sobie w ten. I tutaj jeszcze jedna rzecz, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tu sobie niszczymy, prawda, tą ziemię i dajemy sobie pół blok. Idealnie nam starczyło pół bloków. Idealnie nam starczyło pół bloków i jedynie trzeba by było tam wypełnić, a tam chyba myślę, że wypełnię sobie to już tym, ale zrobię... Co jest? Co to jest? Tego się nie spodziewałem, że wpadnę tutaj w jakąś szczelinę i warto byłoby to zabudować, żebym tu nie wpadł kolejny raz, bo żebyśmy zrobili coś w tym stylu, że weźmy sobie ołkowe te i zrobili sobie w ten sposób i tutaj uzupełnili sobie to normalnym drewnem, tak samo z drugiej strony i tutaj od okna. Bęk, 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 bęk. Dobra, zniszczę to już sobie siekierką, bo nie chce mi się tego już ten. To można by było w sumie też pozałatać w ten sposób. Tu załatać tak. I jeszcze tutaj, prawda, o tutaj jeszcze ziemia. I idealnie nam starczyło tutaj. Bęk, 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 bęk. I mamy. Jedyne, co nam tutaj zostało jeszcze, to dodanie światełka troszeczkę, żebyśmy tutaj mieli, prawda, bardzo oświetlone. Moglibyśmy sobie zrobić jeszcze w ten sposób. Tutaj możemy sobie jeszcze dać i myślę, że jest git. Myślę, że jest bardzo spoczko. Teraz, czy ja tutaj mam, to możemy sobie już w sumie zniszczyć, bo nam to już nie będzie potrzebne. I czy ja tutaj mam piasek? Piasek, nie mam piaska. Nie mam piaska. Co za piasek? No nic, musimy iść po piasek, no to tam widziałem, tam jest taka Tam jest troszeczkę piasku, tylko... O, mam tu troszkę szyb. To w sumie, czy ja muszę iść... O nie, tu mam też glas. Czekajcie, czekajcie. Może nie będę musiał iść po ten piasek, ale może, to jest to może. Nie, chyba będę musiał. Dobrze, tu zrobiliśmy całkiem. No, będę musiał chyba, bo mam 5 tylko. Dobra, to zrobimy tak. Ja sobie zrobię jeszcze jedną łopatę, bo coś czuję, że nie wytrzyma ta moja łopata. Weźmy sobie łopatę. Ja pójdę zbierać piasek i zaraz się widzimy. Dobra, a więc wracam już tutaj, bo zebrałem sobie dokładnie 39 piasek, ale myślę, że to wystarczy, powinno wystarczyć, bo tu nie ma aż tak za dużo chyba w sumie. Dobra, a więc teraz naszym zadaniem jest, jak już to zrobiliśmy, to zejście poniżej. Jakby to zrobić? Jakby to tutaj zrobić? Myślę, że w sumie można by to było zrobić na... chyba na ten naukowe desk. Myślę, że chyba w tym miejscu, w tym, tym i w tym. Bo tutaj będzie, prawda... Myślę, że jest git. Myślę, że jest spoczko. Dobra, to jeszcze tutaj. Tutaj w sumie chciałem zrobić... Tutaj chciałem zrobić takie... Znaczy no, pieniek ten taki. Musiałbym jeszcze pozbierać troszeczkę drewna, ponieważ... A tu nawet nie zauważyłem, że jest takie drewno fajne. Ale jak już robię bazę w tym, to zrobię w tym. Nie będę mieszał tych drzew, bo potem 4000 drzew jest, kolorów tyle i nie wiadomo skąd kolor do koloru potem wybrać. Nie wyszło sobie go, miałem ten sobie zebrać. Muszę też trochę więcej, bo nie starczy mi na inne rzeczy, a poza tym muszę sobie chyba jeszcze troszeczkę wziąć, zbierać na skrzynki, jak chcę sobie tam zrobić, prawda, magazyn oraz enchanting table, tam też potrzebne są deski. Znaczy no, do książeczek, nie do samego enchanting table, tylko do książeczek jest potrzebna deska. No właśnie, dzisiaj też ogarniemy ten enchanting table. Nie będzie to na miniaturce, na bank. Tam to wrzucę na miniaturkę, że jest enchanting table już zrobiony, ponieważ mam tutaj przygotowane dwa diamenciki, książkę i 4 obsydianu. I jak to się kraftowało? Tak, mamy enchanting table. W sumie możemy ogarnąć już sobie te w sumie książki, tu są książki. Możemy sobie ogarnąć na szybko książki w ten sposób i tu sobie... Tylko oczywiście ja nie mam desek, muszę zaś sobie ogarniać deski. A nie, mam deski, czemu ja nie widzę tego? Czemu ja tego nie widziałem? Sobie na dwa, sobie w ten sposób. Dobra, zróbmy sobie w ten sposób. Myślę, że jest git. Dobra, już jest spanko, no to prześpijmy się, bo już 3 razy się przespywa. A więc, aha, tutaj jeszcze musimy, to będzie to, zrobić sobie w ten sposób, ponieważ to będzie to, to będzie to, czyli w ten oto sposób.
Nie, w ten oto sposób. W ten, w ten, w ten, w ten, tak? No to możemy sobie położyć tu enchanting table i książeczki. Mamy 7. Czekajcie, może bym zrobił, prawda, taką jedną malutką rzecz, którą chciałem zrobić, dlatego poszedłem po te pięki, czyli zniszczył to i to też. I bang, bang, o nie, źle postawiłem bang, teraz bang, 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 bang oraz bang, bang, bang. To sobie okorujemy. Tutaj, prawda, sobie robimy oakowe deseczki. Nie gadaj, że mi nie starczy tych oakowych desek. Tu sobie bierzemy, prawda, tu jeszcze trzeba by było ogarnąć w sumie w ten sposób. No nie starczy mi tutaj, zaraz jeszcze będę musiał pójść, ale w sumie tutaj też będę zrobię w sumie tak, tak i tak. I będzie takie wejście tutaj i tutaj. No, ale dokończmy to, co tutaj zaczęliśmy, czyli tutaj będzie no, normalne deski. No właśnie, z czego tą podłogę tutaj zrobić? Może z cobblestone'a w sumie? Może być. To jest taki domek cobblestone'owo, andesite'owo, oakowo, brzozowo. Piękna nazwa domku. Zaraz sobie to ogarniemy, bo tutaj możemy postawić sobie na razie 3 tu i tu postawić sobie po 2 po prostu. Ja wiem, że tu tak się nie rozstawia, ale ja tam robię po swojemu. Zrobili, że uda nam się jeszcze zrobić tutaj. To będzie wtedy troszeczkę już, prawda, do enchantu można by było porobić. I tutaj co chciałem zrobić, czyli jak tu będzie w ten sposób. Teraz myślę, że już się przepaliło. Dobra. Zróbmy sobie te szkła. 6 już mamy. O nie. 7, 8, 9, 10, 11. Ostatnie okienko. 12 tutaj i to już się... A, dobra. No, fajnie. Spoko. Spoko, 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 spoko. Jeszcze w tym miejscu i w tym. Ten sufit można by było w sumie ogarnąć na brzozowe. Jak to już takie jest. Tutaj w to miejsce, czy w to miejsce? W to miejsce, nie w to miejsce, w to miejsce. No w sumie to nie przeszkadza za bardzo. Mogliśmy w sumie zostawić to tutaj. W ten sposób. O, aha, bo tu crafting jest, dobra. I tutaj jeszcze, czyli wienko, tu będą książeczki, tu będą książeczki, tu możemy jeszcze w sumie rzucić sobie światło, jakby co. I tutaj, prawda, moglibyśmy zrobić jedną rzecz, czyli wziąć sobie żelazo, zrobić sobie te iron nuggetsiki. I nie wiem, czy to się tak robi. A, tylko pochodnie, jedną pochodnię dokładnie. Potrzebuję jedną i to chyba się robi tak. Może się troszkę teraz inaczej robi. Ja wiem, że teraz jest wersja chyba tam 1.21.4 najnowsza, ale gram na wersji tutaj, na tym trailerze 1.19.2. A dlaczego? Dlatego, że na tą wersję były wszystkie potrzebne mi modyfikacje, aby ta gra wyglądała jak trailer. Dlatego to wszystko tak wygląda i tu będzie bardzo ładnie, tu będą książeczki sobie stały, więc jest spoko. I tutaj, prawda, teraz się ostatnią rzeczą w tym odcinku zajmiemy tutaj i będzie na tyle. Czyli kopiemy się tam, ale zanim to szybko polecę tutaj po drewienku, ale tutaj już widzimy się, jak tam będę uzupełnił. Jestem z powrotem i... A, tutaj skończyło, już myślałem, bo nie chcę tam 4000 razy latać i weźmy sobie tutaj git. Spoczko, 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 spoczko. Tutaj będą te, tak jak mówiłem, i tutaj będzie ten magazyn. Magazyn też nie będzie duży, bo tu chcę zrobić jakby po dwie, przerwa po dwie i tu też po dwie, przerwa po dwie, bo tutaj nie będę miał za dużo jakby takich rzeczy do przechowywania, prawda? Na moim głównym świecie singla, na którym gram na 1.20, 1.21, to tam bardzo, ale to bardzo jest fajny pomysł do zrobienia. I już zepsułem jedną rzecz tutaj. Zaraz dokończę to, co chciałem powiedzieć, tylko miałem to zrobić tak, ale już oczywiście zepsułem, bo wszystko zamieniłem na deski, ale to zrobię w ten sposób po prostu. To, co chciałem dokończyć, to na moim świecie singla 1.21 jest bardzo, ale to bardzo fajny pomysł, magazyn, ale nie zdradzam go wam jeszcze, ponieważ nie wiem, czy mi się to uda, ale jest bardzo taki fajny pomysł do wykonania. I czy tutaj już raz, dwa, przerwa, raz, dwa, czyli w sumie jest git, tylko tyle mi wystarczy. Damy za to pochodnie, może na chwilkę, żeby tu trochę świeciło. Wykopmy sobie to, wykopmy sobie to, bo to przecież będzie wariowało tutaj. Dobra, to załatajmy. Nie, węgla mi tam niepotrzebne tyle. Tak samo wykopmy sobie to tutaj i teraz tak, to też sobie wykopmy. Tutaj będzie, prawda, cobblestone, tak jak przecież wszędzie tutaj na dole jest ten cobblestone. Dobra, i teraz tak, moglibyśmy w sumie tutaj wrzucić to, albo czekajcie, tu jest środek, tutaj, tutaj, crafting i. Będę musiał chyba jeszcze po troszeczkę pójść tych skrzynek. Tak, będę musiał pójść jeszcze, tylko tutaj zrobić. W sumie to nie mam tu pomysłu za bardzo. Chyba to po prostu zupełnie cobblestone'em. Bo nie mam tutaj za bardzo pomysłu. To szybkie cięcie i zaś lecę po drewno. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj sobie wrzućmy trapdory. A, tylko musimy tutaj zniszczyć to. Żeby to jakoś wyglądało, to możemy sobie tu wrzucić też cobblestone'a. Wszędzie ten cobblestone. Dobra, zniszczmy to już tym kilofem. Wrzućmy sobie tego cobblestone'a. Tutaj mamy W ten sposób, w ten sposób. Zjedzmy sobie coś i zróbmy te skrzyneczki, prawda? 5. No, jest trochę lipa. Ja już nie będę trzeci raz biegł, a więc po prostu ja sobie to zrobię za odcinkiem i posegreguję też sobie za odcinkiem, to by też już długo trwało. Ja już mam ten materiał, nagrywam 50 minut. Muszę to zmontować do takich, prawda, 15, jakoś tak. A więc co? Dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Lecimy do Netheru.